Kochani, czy już wszyscy się zebraliście do tańczenia? Czy jeszcze kogoś brakuje? Drodzy Państwo, na sto dni przed maturą zatańczą poloneza uczniowie sto sześćdziesiątego Liceum imienia generała dywizji Stefana Roweckiego Grota w Warszawie. Choreografię przygotowali Państwo Matuszewska Anna oraz Szczęsny Tomasz. Moi drodzy, poloneza czas zacząć.
Przepiękny polonez. Drodzy Państwo, podziękujmy jeszcze raz gromkimi brawami klasom trzecim za tak pięknego poloneza. Teraz poprosimy o pozostanie na miejscach, ponieważ dziewczyny muszą zmienić buty, będą tańczyć dla Was jeszcze walca. Kochani, ci, co tańczyli poloneza, poproszę, żebyście jeszcze wrócili na swoje miejsca. Wracamy, wracamy na swoje miejsca, kochani.
Teraz zapraszamy na pokaz walca.
Heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? But watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand more. Time stands still, beauty in all she is. I will be brave. I will not let anything take away what's standing in front of me. Every breath, every hour has come to this. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand more. And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for a thousand Years. I love you for a thousand more. One step closer. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand more. And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand.
Brawa! Bardzo dziękujemy za pięknego po- <laughs> walca, przepraszam bardzo. Teraz oddamy głos naszym maturzystom.
Mogę prosić o ciszę? Juhu! Drodzy Państwo, jest nam niezmiernie miło powitać Was w imieniu uczniów klas maturalnych. Witamy na dzisiejszym balu Panią Dyrektor, szanowane grono pedagogiczne, pracowników szkoły, wszystkich zaproszonych gości oraz naszych rodziców będących z nami online. Dzisiejszy wieczór uświadamia nam, że już za sto dni stajemy przed jednym z najważniejszych egzaminów w naszym życiu, który symbolicznie jest znakiem, że wchodzimy w dorosłe życie. Jeszcze nie tak dawno przekraczaliśmy próg naszego liceum. Przeżywaliśmy tutaj wzloty i upadki. Na pewno będziemy wiele razy wspominać te najważniejsze i najtrudniejsze chwile w naszej szkole. Wiemy, że nie zawsze było kolorowo, ale nawet w tych złych chwilach zawsze towarzyszyliście nam wy, wychowawcy, nauczyciele, pedagodzy i rodzice. Staraliście się prostować nasze ścieżki i pomagać przetrwać dla nas te najtrudniejsze lata. Pragniemy podziękować pani dyrektor, wychowawcom i nauczycielom za wyrozumiałość, cierpliwość i za każdą porcję wiedzy, jaką nam przekazaliście. Dziękujemy również wszystkim innym pracownikom szkoły.
Chcielibyśmy serdecznie podziękować pani Annie Matuszewskiej oraz panu Tomaszowi Szczęsnemu za trud, poświęcenie i ogromną cierpliwość, z jaką przygotowywali nas do, do tego pięknego tańca, jakim jest polonez. Dzisiejsza studniówka nie odbyłaby się, gdyby nie nasz wspaniały komitet studniówkowy. Dziękujemy, dziękujemy rodzicom, a przede wszystkim tym, którzy się bardzo zaangażowali w zorganizowanie tego pięknego dla nas wieczoru. Niestety nie ma z nami dzisiaj naszych rodziców, ale na pewno nas teraz oglądają, więc chcemy podziękować Wam za wsparcie i pomoc, na którą zawsze możemy liczyć i bez której nie poradzilibyśmy sobie. Jesteśmy Wam za to bardzo wdzięczni. Zapraszamy teraz Państwa na uroczystą kolację. Życzymy wszystkim smacznego oraz przede wszystkim do dobrej zabawy. A teraz zabierze głos pani dyrektor.
Przede wszystkim na początku chciałabym bardzo serdecznie podziękować Państwu rodzicom za Wasz trud, za Wasze serce, że, moglibyśmy, że mogliśmy być świadkami tak pięknego tańca, dzisiejszej uroczystości i tak pięknych młodych ludzi. Bardzo chciałabym podziękować wychowawcom, że będziecie dzisiaj Państwo ze swoimi wychowankami. Bardzo dziękuję pani Ani Matuszewskiej, panu Tomkowi Szczęsnemu za przygotowanie tego naprawdę pięknego tańca. Moi mili, to cudownie być tutaj dzisiaj i być świadkiem takiej uroczystości, która, którą widzi i dumy z waszych rodziców z was, a czasami nawet i łzy wzruszenia, kiedy tak pięknie wchodzicie w tę waszą dorosłość. Kiedy cofam się pamięcią do swojej studniówki, to mam z niej tylko same pozytywne wspomnienia. Była szalona zabawa do samego rana. Tego chciałabym wam również życzyć, żebyście po dzisiejszej studniówce wyszli z pięknymi wspomnieniami. Życzę wam zabawy bardzo beztroskiej, radosnej, żebyście byli uśmiechnięci, szczęśliwi, dobrze się bawili i częściej uśmiechali, bo byliście do tej pory byli bardzo skupieni, a teraz już jest czas na zabawę. Ten wieczór należy do was. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy bardzo za piękne przemowy. Moi drodzy, a teraz będzie czas na zdjęcia z waszymi wychowawcami po mojej lewej stronie, tam gdzie jest napis sto sześćdziesiąte Liceum Studniówka dwa tysiące dwudziesty drugi. Tam proszę ustawiajcie się klasami od A do G. Dobrze mówię? Tak, do G. Później Będę Was prosiła o zjedzenie czegoś przed zabawą. Mamy w tym momencie stoły szwedzkie. Obsługa będzie Wam podawała to, co sobie zażyczycie. Bardzo Wam dziękuję i zapraszam do wspólnych zdjęć.